To oczywiście dzieło dziesięciolatka, który chciał namalować człowieka. Trzeba dodać, że ów dziesięciolatek nie potrafi obserwować i maluje świat swojej wyobraźni. Płótna naszego wybitnego pejzażysty Rousseau przypominają bazgroły sześciolatka, któremu pobłażliwa matka pozwoliła dorwać się do pudełka z farbkami. Chińszczyzna zrodzona w chorym mózgu. Jaka szkoda, że zmarnowano tak wspaniałe kawałki płótna, wprost idealne na szmaty.